Dzisiaj będziemy przygotowywać ciastka owsiane marchewkowo-jabłkowe i do tego będzie nam potrzebne 200 g płatków owsianych, pół cytryny, 100 g daktyli namoczonych i zblendowanych, jedna marchewka, jedno jabłko starte na drobnych oczkach, jedno jajko, jedna łyżeczka miodu, do tego szczypta cynamonu oraz pół łyżeczki sody. Jak już wszystko wrzuciliśmy do miski, to teraz mieszamy do połączenia się składników. Na blachę wyłożoną papierem nakładamy nasze ciasteczka owsiane. Możemy sobie dowolny kształt nadać, mogą być to ciasteczka albo nawet batoniki, jeżeli chcemy. Tak przygotowane ciastka wstawiamy do pieca na 12 do 15 minut na termoobieg 180 stopni.